Ksiądz Jarosław Cielecki gościł w parafii pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena w Piskorzowie. Z jego udziałem odbyła się msza święta ze specjalną modlitwą o uzdrowienie. Setki wiernych zgromadziły się na boisku, bo właśnie na murawie miejscowej drużyny piłki nożnej odbyło się nabożeństwo.
Ksiądz Jarosław Cielecki pracuje w Radiu Watykańskim od dwudziestu lat. Przez dwanaście lat jeździł z, księ- z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim po wizytach papieskich. Był odpowiedzialny za wszystkie służby dziennikarskie, a w tej chwili zajmuje się właśnie w radiu posługą.
I mimo że msza święta odbyła się w dość nietypowych warunkach, jednak miała znaczenie takie samo jak te msze odprawiane w świątyniach na całym świecie.
Każda msza święta ma jednakową wartość, więc zawsze dla niej umiera Bóg i dla niej, dla niej zmartwychwstaje. W związku z tym nie ma mszy świętej większej, czy bardziej ważnej, czy mniej ważnej. Natomiast też Bóg daje różnym ludziom przeróżne dary. Między innymi dar modlitwy uzdrowienia, czy dar modlitwy uwolnienia. I ksiądz Jarosław dokładnie te charyzmaty ma. Ale też szczególny charyzmat ma Maryja. Przyjeżdża z obrazem Matki Bożej w niebowziętej i będziemy się modlić przez jej wstawiennictwo, aby każdy, kto tu przyjdzie dzisiaj, doświadczył miłości Boga. Miłość Boga objawia się również przez to, że Bóg uzdrawia ludzkie serca. I to jest pierwsze uzdrowienie. Drugie dopiero jest uzdrowienie fizyczne. Będzie też yy, modlił się przez wstawiennictwo świętego ojca Szarbela, yy, prosząc je, za jego przyczyną o Boże łaski dla każdego z nas.
Coraz więcej ludzi odwraca się od Kościoła, zarzucają ojcom i księżom wierutne kłamstwa dotyczące mocy uzdrawiania. Myślą, że człowiek nie może pomóc drugiej osobie. Co innego jest wtedy, gdy przez wysłannika przemawia sam Bóg Ojciec.
To jest całe nieporozumienie. Yy, diabeł zawsze buduje na nieporozumieniu. Bóg przyniósł miłość na ziemię w Jezusie. Człowiek nie zrozumiał tej miłości i ją zabił na krzyżu. Z niezrozumienia zabito Boga. I z niezrozumienia dzisiaj mówi się bardzo dużo różnych złych rzeczy i w ten sposób y, myślę, że też y, rani się Pana Boga. Dlatego, że osobą, która uzdrawia, jest zawsze Jezus. I my się gromadzimy tutaj, by modlić się do Jezusa przez wstawiennictwo Maryi, świętych, świętego Ojca Szarbela, by to Jezus nas uzdrawiał, bo nikt inny uzdrawiać nie może.
Wiara przenosi góry i odmienia ludzkie losy, ale najpierw trzeba wierzyć. Właśnie dlatego nam wszystkim potrzebne są cuda, tłumaczył ksiądz Jarosław Cielecki, dyrektor Watykańskiego Serwisu Informacyjnego. Są jednak ludzie, którzy na mszę przyjechali z daleka, bo po prostu wierzą.
Słyszałam i bardzo byłam zadowolona z tej, z tamtej mszy i mam miłe doświadczenie i po prostu <laughs> no, lubię przychodzić, lubię się modlić.
No, no słyszałem tak trochę, ale Jeszcze nie byłem.
Wziął naszą Matkę do nieba i obdarzył ją swoją chwałą.
Ja raczej jestem katolikiem i chodzę do kościoła, no i tak samo i, i, i kiedyś był ksiądz Cielecki u nas i tu.
Poprosimy też Maryję za każde serce, które dzisiaj tutaj przyprowadzi, aby było otwarte na przyjęcie.
No i także wierzę w to, w jego kazania, wszystko.
Bo uważam, że ta msza jest bardzo potrzebna ludziom. Uważam, że zresztą byłam w styczniu na mszy księdza Cieleckiego i dzisiaj jest wyjątkowa okazja, ponieważ przywozi ze sobą obraz, który jest w Rzymie pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny i uważam, że taką uroczystość nie można minąć, takiej uroczystości, tak uważam.
Jednym udało się już uczestniczyć we mszy świętej prowadzonej przez księdza Jarosława, inni przeżywali ją po raz pierwszy. Każda osoba miała swoją tajemniczą intencję.
Każda msza jest ważna, każda fajna, ale ta uważam wyjątkowo. To msza.
Czy jest jakaś intencja?
Jest.
Pewnie pani nie zdradzi.
Nie.
Jakaś szczególna intencja jest?
No jest.
Co to za intencja?
O, moja.
Nas proszono o modlitwę, pomodlimy się za
Nie zdradzi pewnie.
Tak.
Można zdradzić?
No nie za bardzo.
Wraz z księdzem Cieleckim do Piskorzowa przyjechał obraz Matki Bożej Wniebowziętej, nazywanej Matką Bożą Niegowicką. Historię cudownego obrazu duchowny opowiedział podczas kazania.
Wielki obraz namalowany czterysta lat temu, ale w Niegowici kult zanikł w Wniebowziętej. W Niegowici przestano do niej zanosić tę modlitwę, a ona tam w cudowny sposób rozmawiała z młodym Karolem Wojtyłą. I oto kiedy miałem odnawiać ten wizerunek oryginalny, stanąłem, trzeba było zdjąć srebrne suknie z obrazu. Tą srebrną suknię, która zasłaniała i aniołów, i jej postać. Suknia ta tam była założona ponad sto lat temu. I oto, kiedy zdejmowałem tę srebrną suknię z wizerunku Matki Bożej, uświadomiłem sobie, że przecież nawet Karol Wojtyła, gdy tam się modli, nie widział, co jest pod, jaki płaszcz ma Maryja. I oto, gdy zdjąłem, zobaczyliśmy wszyscy, że pod suknią jest błękitny płaszcz. Zaczęliśmy odnawiać wizerunek i ukazały się gwiazdy. I oto konstelacja gwiazd, która tak bardzo przypomina te gwiazdy, które są na płaszczu Maryi w Guadalupe.
Stojąc przed obrazem, ksiądz został natchnięty do tego, by skopiować oryginał i jeździć z nim od parafii do parafii, spotykając się z wiernymi. Po rozmowie z kardynałem Dziwiszem był już przekonany, że wizerunek Matki Boskiej z Niegowici powinni poznać wszyscy ludzie Kościoła.
Mówi do mnie, zawieź mnie. Więc pytam jedną z malarek krakowskich, która już wiele lat przestała malować, matka wielodzietnej rodziny. Niech pani namaluje tę ikonę. Próbuje malować, kupuje płótno. I oto dzieje się rzecz dziwna, bo na płótnie, który kupiła, żadne farby nie zostawiają znaku. Nie pozostaje nic. Zlewa się to wszystko i mam to płótno w domu. Mówię, proszę kupić kolejne. Więc na kolejnym podobnie się dzieje. Więc pani jest przejęta i mówi, proszę księdza, nie wiem, ale czy ja źle maluję, ale wszystko nowe i nie powstaje jej wizerunek. Więc mówię, proszę pani, pewnie nie w domu, nie z fotografii, ale musi pani malować tam w kościele w Niegowici, naprzeciw oryginału. Więc podejmuje decyzję, by jechać. W kolejny dzień idzie do samochodu przed domem i oto nagle czuje się słabo, bo oto zostaje dotknięta gorączką prawie czterdzieści stopni. Ni stąd, ni zowąd nie może pojechać do Niegowici. Byłem w Rzymie, telefonuje do mnie. Proszę księdza, z tym obrazem to jakaś dziwna rzecz.
To coś dziwnego. I oto mówię do niej, wie pani, bo pani ręką będzie malować Matka Boża. Musi pani oczyścić serce. Musi oczyścić. Niech pani uda się na rekolekcje tygodniowe, zamknięte. Tak postanowiła. Przez tydzień czasu u karmelitanek bosych, klauzurowych odbywa rekolekcje. Przygotowuje się do tego niezwykłego dzieła. I po tygodniu powstaje ten wizerunek. Zawiozłem obraz natychmiast do Watykanu, do Ojca Świętego Benedykta szesnastego i mówię: Ojcze Święty, chciałbym, aby ten obraz nawiedził wiele miejsc, by ludzie mogli dziękować przed tym wizerunkiem za błogosławionego Jana Pawła.
I tak kopia powędrowała przez Włochy od Kalabrii po Etnę, poprzez dwieście osiemdziesiąt pięć parafii, mieszkania chorych i cierpiących, a zgromadzeni prosili Maryję o łaski.
W dwa tysiące ósmym roku razem z pielgrzymami z Rzymu, a miałem ich autokar, pięćdziesiąt osób z parafii świętego Grzegorza obok Bazyliki świętego Piotra. Wyruszyliśmy do Medjugorje. Był to niezwykły czas, bo oto w Medjugorje trwały rekolekcje dla kapłanów. Tamtejszy mój przyjaciel wtedy, dzisiaj prowincjał Franciszkanów, ojciec Milienko, mówi, a może byś ten obraz zaniósł do tego wielkiego namiotu, gdzie są rekolekcje kapłańskie. Więc zaniosłem. Mówiłem do kapłanów z całego świata o tej miłości papieża do Maryi. I zostawiłem ten obraz tam. Miałem przecież moich pielgrzymów, pięćdziesięciu Rzymian. I przychodzi mi myśl podczas tego tygodnia w Medjugorje, aby pojechać i odwiedzić proboszcza obok Medjugorje, zwykłego proboszcza parafii. I mówię do księdza, tego proboszcza tam, mówię, pewnie księdza to nikt nie odwiedza, wszyscy jadą do Medjugorje. A on się ucieszył, że ksiądz przyszedł. A miałem różańce od Ojca Świętego, więc zostawiłem mu tych różańce. On do mnie mówi, proszę księdza, A może pokażę księdzu u mnie takie miejsce, nad którym sprawuję opiekę. I pokazał mi obóz taki dla uchodźców po wojnie, gdzie żyją biedne rodziny, dzieci z rodzinami. Poszliśmy tam i oto wtedy rodzi się myśl, a może byśmy tutaj przynieśli wizerunek Matki Bożej i razem się z nimi pomodlili. On mówi, dobrze, w czwartek. W czwartek do tego namiotu, gdzie trwały rekolekcje dla kapłanów, przyszedł jeden z widzących, Iwan. Iwan, który modli się za kapłanów. Iwan uklęknął przed tym obrazem i modlił się. I przychodzi Matka Boża w godzinę objawienia. Ja klęczałem w ostatnim rzędzie. I mówię, mówię to, co tu dziś, Matko Najświętsza. Ja wiem, że Ty tu jesteś. Proszę Cię, błogosław ten wizerunek. Idź w tym wizerunku razem z nami do tych biednych, potrzebujących. Zapraszam Cię, Maryjo. Wierzę, że Ty tu jesteś. Kiedy skończyło się, skończyła się modlitwa, powstaliśmy z klęczek, a ja poszedłem wziąć obraz i udałem się do autokaru, który czekał przed kościołem, i moi Rzymianie. Kiedy wszedłem, usiadłem w pierwszym rzędzie i położyłem obraz przede mną. I moi kochani, ruszyliśmy, mówiąc modlitwę różańcową. I oto wtedy czuję zapach kwiatów, przepięknych kwiatów z tego wizerunku. Ale nie myślałem jeszcze, że to jej znak, bo oto wtedy bardzo ciężko chorowałem. Brałem leki, chemię. Wiecie, jaka choroba. I oto wtedy myślałem, że to kolejny jakiś, jakiś uboczny efekt choroby, lekarstw. Wypadały włosy, czy nie było, człowiek nie miał apetytu. Wiecie, wy chorzy, nieprzespane noce. I mówię, pewnie kolejny efekt, że ja czuję zapach róż, kwiatów. Co się ze mną dzieje? Ale wtedy słyszę ten jej głos, który mówi: zaprosiłeś mnie i ja tu jestem.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj Się. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się.
Na koniec mszy świętej nastąpiło błogosławieństwo, którego udzielił ksiądz Cielecki każdemu z osobna, używając przy tym oleju z ciała ojca Szarbela.
Zawsze na koniec mszy świętej jest błogosławieństwo i Maryja kiedyś w jednym z objawień tak pięknie powiedziała, że kiedy kapłan błogosławi, sam Bóg błogosławi. I to jest błogosławieństwo Boga. Ale też Jezus powiedział, że, a Jezusowi trzeba zawsze wierzyć. Powiedział, że w Jego imię na chorych będziemy wkładali ręce, a oni będą uzdrawiani. I tego Słowa Bożego nie możemy podważyć. I Jezus tego się domaga wręcz od nas. I dlatego na koniec mszy świętej, już po błogosławieństwie ogólnym, ksiądz Jarosław będzie nakładał na każdego ręce w imię Jezusa, prosząc Jezusa, aby to On sam na nich położył ręce i ich uzdrawia.
Podczas błogosławieństwa i modlitwy o uwolnienie i uzdrowienie wiele osób doświadczyło spoczynku w Duchu Świętym. Jak sam ksiądz Cielecki pisze w swoich artykułach, nikt nie jest w stanie wytłumaczyć tego stanu. Jest to po prostu relacja pomiędzy Bogiem a człowiekiem.
Tak bardzo w Twoich